Jeśli kogoś przepraszam po hiszpańsku i mówię perdón, perdón, czyli przepraszam, a on do mnie odpowiada no pasa nada, no pasa nada, to o co mu chodzi? No pasa nada przecież to znaczy nic się nie dzieje. No ale coś się właśnie dzieje, przecież go właśnie przepraszam. O co tutaj chodzi? Hola, ¿cómo estáis? Witajcie w kolejnym odcinku Hablo Español. W tym odcinku porozmawiamy o niezwykle przydatnym i bardzo często używanym zwrocie no pasa nada. Jeśli nie znacie tego zwrotu, to ten odcinek jest właśnie dla Was, a jeśli już go znacie, to nic nie szkodzi. No pasa nada, dlatego że zobaczymy ten zwrot w różnych kontekstach, w różnych sytuacjach i w towarzystwie różnych czasów i różnych trybów. Oczywiście trudność będzie jak zawsze rosła z biegiem odcinka. Jeśli jeszcze nie zasubskrybowaliście Hablo Español, to zróbcie to właśnie teraz, a po obejrzeniu tego odcinka odwiedźcie też Instagrama i Facebooka. Linki pod spodem w opisie, a my już teraz zaczynamy z no pasa nada. Zapraszam. Zwrot no pasa nada w języku hiszpańskim rzeczywiście dosłownie znaczy nic się nie dzieje, ale jak to zwykle bywa, ma on inne znaczenie również i tak naprawdę w tym innym znaczeniu w codziennym hiszpańskim się go częściej używa niż tego dosłownego nic się nie dzieje. W każdym razie, jak zwykle, z kontekstu musimy wyrozumieć, o co tutaj chodzi i co nasz interlokutor chce nam przekazać, więc jeśli ktoś powie na przykład en mi pueblo no pasa nada, en mi pueblo no pasa nada, to zrozumiemy go dosłownie, bo będzie to znaczyło, że w moim miasteczku, w mojej wsi nic się nie dzieje. W takiej sytuacji jest to dosłownie nic się nie dzieje. Ale jeśli ja coś zrobiłem przypadkiem i kogoś przepraszam, na przykład potrąciłem kogoś i mówię perdón, perdón, a on do mnie mówi no pasa nada, no pasa nada, to dosłownie znaczy to nic się nie dzieje? No tak już tu w tym przypadku tego nie przetłumaczymy. My raczej mówimy w takich sytuacjach nic nie szkodzi albo nic się nie stało. I mimo że to no pasa nada jako takie przyzwolenie, jako takie powiedzenie, że nic nie szkodzi, nic się nie stało, brzmi nam dziwnie na samym początku, no to jednak jak rozbierzemy to nasze nic się nie stało na czynniki pierwsze, to też mamy tutaj to słowo stać się, czy też bardzo podobne dziać. I w języku hiszpańskim jest to pasar, po prostu najczęściej w takich sytuacjach używają tego w czasie teraźniejszym. No pasa nada. I mimo, jak zobaczymy za chwilę, że będziemy mówić o sytuacjach z przeszłości, za które ktoś na przykład przeprasza, to też będziemy w czasie teraźniejszym najczęściej odpowiadać no pasa nada. I za chwilę zobaczymy różne konfiguracje z tym, więc jak widzicie, my też mówimy, że nic się nie stało, a Hiszpanie mówią, że nic się nie dzieje. Tak to właśnie wygląda i tutaj mamy pierwszą sytuację, gdzie no pasa nada używamy jako nic nie szkodzi, nic się nie stało. Kolejna sytuacja, no puedo ayudarte, lo siento. No puedo ayudarte, lo siento, czyli nie mogę ci pomóc. Przepraszam, nie mogę ci pomóc, przykro mi. I ktoś może na to odpowiedzieć no te preocupes, no pasa nada. No te preocupes, no pasa nada, czyli nie przejmuj się, nic się nie dzieje, nic się nie stało, nie szkodzi. Tak to właśnie możemy zinterpretować i jak widzimy, mamy tutaj kolejną sytuację na to, jak i w jaki sposób możemy tego no pasa nada używać. Tutaj oczywiście jest to czas teraźniejszy, jak zawsze, w tym no pasa nada, ale mówimy o czymś teraźniejszym albo przyszłym, więc nie brzmi to dziwnie. A za chwilę zobaczymy kolejne przykłady też w innych czasach, gdzie na pierwszy rzut oka może to brzmieć dziwnie, ale musimy się przyzwyczaić do tego, że najczęściej jest to właśnie teraźniejsze no pasa nada. Następna rzecz, perdón por el retraso. Następna rzecz, perdón por el retraso. Perdón por el retraso, czyli przepraszam za spóźnienie. I ktoś może na to zareagować. No pasa nada, todavía no hemos empezado. No pasa nada, todavía no hemos empezado, czyli nic się nie dzieje, nic się nie stało, nie szkodzi, jeszcze nie zaczęliśmy na przykład jakiegoś spotkania, czy rozmowy, czy czegokolwiek. Więc jak widzimy, tutaj mamy już czas przeszły, w tym todavía no hemos empezado, ale mimo wszystko to no pasa nada zostaje w czasie teraźniejszym no pasa nada. Jeśli zastanawiacie się, dlaczego akurat taki czas tutaj jest, dlaczego jest akurat ten, a nie inny, to dlatego, że jeśli mówimy, że coś się jeszcze nie stało i włączamy tę teraźniejszość w przeszłość, o której mówimy, czyli że jeszcze coś się nigdy nie wydarzyło, jeszcze nie zaczęliśmy tego spotkania na przykład, w takich sytuacjach używamy czasu złożonego, właśnie todavía no hemos empezado, perfecto compuesto, ale jeśli takie rzeczy wam się mylą cały czas, to nie martwcie się, bo w opisie pod spodem znajdziecie link do mojego kursu o hiszpańskich czasach przeszłych właśnie i serdecznie wam ten kurs polecam. A za chwilę kolejny przykład. Kolejny przykład. Se me olvidó llamarte ayer, lo siento. Se me olvidó llamarte ayer, lo siento, czyli zapomniało mi się, dosłownie zapomniało mi się zadzwonić do ciebie wczoraj. Przykro mi, przepraszam. A ktoś na to odpowiada, no pasa nada, hombre, no pasa nada, hombre, czyli nie szkodzi, stary, nic się nie stało, stary. Jak widzimy, tutaj mamy no pasa nada, mimo wszystko cały czas, mimo tego, że mówimy o przeszłości dalszej. Ktoś wczoraj zapomniał do nas zadzwonić, a my mówimy mimo wszystko no pasa nada.
Czyli, że nic się nie dzieje. Nie cofamy tego do przeszłości. Tak to właśnie w języku mówionym najczęściej wygląda, pisanym zresztą też. No pasa nada jako nic nie szkodzi, nic się nie stało. Tak to właśnie się tego używa w języku hiszpańskim. Zresztą jeśli zwrócimy uwagę, to my mówimy nic się nie stało, przenosząc to dzianie się do przeszłości, ale jeśli mówimy nic nie szkodzi, to nawet jeśli mówimy o przeszłości, mówimy cały czas nic nie szkodzi, prawda? Mówimy cały czas to w czasie teraźniejszym, więc możemy tak to sobie właśnie ułożyć w głowie, że tak to działa po hiszpańsku właśnie bardziej jak nic nie szkodzi, niż że nic się nie stało w przeszłości, mimo że mówimy o tym, co się stało wczoraj, że zapomnieliśmy do kogoś zadzwonić. Tak to właśnie wygląda w języku hiszpańskim i za chwilę jeszcze jeden przykład. Kolejny przykład, tym razem o przyszłości. Ah, entonces no pasa nada si cancelamos la reserva. Ah, entonces no pasa nada si cancelamos la reserva. Czyli nic się nie stanie, nic się nie dzieje, nic się nie będzie działo, nic się nie stanie, jeśli odwołamy rezerwację, jeśli anulujemy, jeśli zrezygnujemy z rezerwacji. Jak tutaj widzimy, mówimy o przyszłości, ale cały czas mamy no pasa nada. Po tym si też mamy czas teraźniejszy, mimo że mówimy o przyszłości, to się rozumie, że mówimy o przyszłości, ale po tym si akurat czasu przyszłego być nie może. Gramatycznie tutaj musi być presente i tak właśnie to jest. To jest zdanie warunkowe, mimo że to jest pytanie, to jest zdanie warunkowe, realne, dlatego właśnie używamy indicativo i używamy czasu presente, a nie futuro. Na przykład po tym si nie mogłoby być nic innego niż cancelamos. Właśnie. Tak to właśnie powinno wyglądać i jak widzimy, mamy kolejną sytuację, w której możemy użyć no pasa nada i w takich prostych zdaniach warunkowych bardzo często właśnie no pasa nada będzie się pojawiało i za chwilę kolejny przykład. Kolejny przykład. No pasa nada, cuando puedas, me lo devuelves. No pasa nada, cuando puedas, me lo devuelves. Czyli nic się nie stało, nie szkodzi. Kiedy będziesz mógł, oddasz mi to. Tutaj mamy ciekawą konstrukcję, też oczywiście no pasa nada, to zostaje, ale mamy ciekawą konstrukcję czasową. Cuando puedas, me lo devuelves. I tutaj jest czas teraźniejszy po jednej i po drugiej stronie, ale po cuando mamy subjuntivo, a po drugiej stronie mamy indicativo presente, ale właśnie nie subjuntivo i mamy czas teraźniejszy w znaczeniu przyszłości, tak czy inaczej. Tak to właśnie może być w języku hiszpańskim. Nie ma żadnego problemu z używaniem czasu teraźniejszego, jeśli mówimy o przyszłości w takich zdaniach i będzie znaczyło to właśnie, że oddasz mi to, kiedy będziesz mógł. I tutaj po tym kiedy, po tym cuando, jeśli jest to zdanie oznajmujące i mówimy o przyszłości, to w tym zdaniu podrzędnym musi być właśnie subjuntivo. Jeśli takie sytuacje wam się cały czas mylą, to no pasa nada, nic nie szkodzi, dlatego że w opisie pod spodem znajdziecie też link do mojego e-booka o subjuntivo właśnie i tam wyjaśniam, tego typu sytuacje na przykład i różne, różne inne i jeszcze są dostępne ćwiczenia do tego i możecie to sobie wszystko przećwiczyć i wszystko zautomatyzować. Dlatego serdecznie Wam ten e-book polecam. I za chwilę jeszcze jeden przykład. I kolejna rzecz, si todavía no lo has terminado, no te preocupes, no pasa nada, lo terminaremos juntos. Si todavía no lo has terminado, no pasa nada, no te preocupes, lo terminaremos juntos. Czyli jeśli jeszcze tego nie skończyłeś, nic nie szkodzi, nie przejmuj się, czy nie przejmuj się, nic nie szkodzi, obojętnie jak to nie ułożymy, jeśli chodzi o sekwencję, skończymy to razem. Jak widzimy, mamy tutaj też zdanie warunkowe i jest to zdanie trochę bardziej złożone. W każdym razie też mamy no pasa nada, też mamy no pasa nada w czasie teraźniejszym cały czas. Zdanie jest znowu realne, dlatego że tutaj nie ma gdybania, tutaj nie ma hipotetycznej sytuacji, tylko po prostu mówimy, że jeśli ktoś czegoś nie skończył, to żeby się nie przejmował, nic nie szkodzi, skończymy to razem. Tak to właśnie może wyglądać, jeśli niuanse pomiędzy oraciones condicionales, czyli zdaniami warunkowymi, sprawiają wam problemy. Jeśli zastanawiacie się, dlaczego po tym si nagle jest perfecto compuesto, czas przeszły, tak oczywiście też może być w zdaniach realnych. Czasy przeszłe mogą tutaj być w indicativo, nie trzeba tutaj nic układać w subjuntivo, jeśli to jest zdanie realne właśnie. Tak to właśnie może wyglądać. Jeśli to wam sprawia problemy, to też polecam wam kurs mój inny i też link znajdziecie pod spodem w opisie do niego o oraciones condicionales właśnie i tam też są ćwiczenia, żeby to sobie wszystko przećwiczyć i zautomatyzować. Tak to właśnie wygląda w języku hiszpańskim z tym no pasa nada. I ostatni przykład. Aunque no puedas asistir, no pasa nada. Te enviaré toda la información. Aunque no puedas asistir, no pasa nada. Te enviaré toda la información, czyli nawet jeśli nie będziesz mógł partycypować, nie będziesz mógł wziąć udziału czy przyjść na jakieś spotkanie na przykład firmowe w domyśle, nie przejmuj się, wyślę ci, czy nie, no pasa nada, nie szkodzi, nic się nie stało, nic się nie stanie, dlatego że wyślę ci całą informację, toda la información. W języku hiszpańskim información najczęściej występuje jako taki rzeczownik zbiorowy w liczbie pojedynczej. W każdym razie chodzi o wszystkie informacje. Tak to właśnie wygląda. Tutaj mamy też ciekawe zdanie, jest to oración concesiva, czyli zdanie typu przyzwalającego i mamy tutaj po aunque subjuntivo. Dlaczego? Dlatego, że mówimy z jednej strony dlatego, że mówimy o przyszłości, z drugiej strony dlatego, że mówimy, że nawet jeśli tak się wydarzy, nie wiemy, czy tak się wydarzy, czy nie. W sumie obojętnie, czy tak się wydarzy, czy nie, obojętnie, czy będziesz mógł przyjść i wziąć udział w spotkaniu, czy nie, aunque puedas o aunque no puedas w tym przypadku, to i tak coś innego się wydarzy, czyli że ja wyślę ci całą informację, wszystkie informacje. Tak właśnie to możemy zrozumieć i dlatego tutaj używamy subjuntivo. Jeśli takie zdania są dla Was problematyczne, to mam też inny kurs o oraciones concesivas właśnie i też link do niego znajdziecie pod spodem w opisie. Tak to wygląda właśnie z no pasa nada. Jak widzicie, ono się cały czas nie zmienia.
I dlaczego tak jest? Dlatego, że najczęściej w takich zdaniach złożonych nie jest ono zależne od niczego innego, dlatego że tak jak tutaj w tym zdaniu jest takim wtrąceniem, że nic nie szkodzi i jest wyróżnione użyciem przecinków. Tak to właśnie wygląda, dlatego nie jest ono zależne od tego całego zdania, od tej oración concesiva i tak może być bez żadnego problemu. Tak to właśnie wygląda w języku hiszpańskim z tym no pasa nada. Tak to właśnie działa. No i tak to właśnie wygląda w języku hiszpańskim z wyrażeniem no pasa nada, jeśli znaczy ono właśnie nic nie szkodzi. Tak ogólnie to pamiętajcie, że najczęściej spotykamy je właśnie w czasie teraźniejszym i nic się tutaj nie zmienia. Jeśli chcemy dosłownie powiedzieć o tym, że nic się nie dzieje, nic się nie działo, czy nic się nie stało w przeszłości, ale nie w tym znaczeniu, że kogoś diskulpujemy, że komuś wybaczamy, że mówimy, że nic się nie stało w znaczeniu nic nie szkodzi, no to wtedy oczywiście może się to pojawić w różnych czasach i możemy to spotkać na przykład w czasach przeszłych, że rzeczywiście nic się wtedy nie stało. My czekaliśmy na coś, a nic się nie stało. Można by było wtedy powiedzieć no pasó nada. Al final no pasó nada. Na przykład, czyli w końcu nic się nie stało, nic się nie wydarzyło. W takim znaczeniu oczywiście będzie to w różnych czasach spotykane, ale jeśli mówimy ogólnie nic nie szkodzi, to bardzo często jest to czas teraźniejszy. Zapamiętajcie, że tak właśnie jest. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał i że jest dla Was przydatny. Jeśli tak jest, to dajcie łapkę w górę i zostawcie komentarz. To zawsze pomaga w kwestiach algorytmowych. Ja na sam koniec powiem Wam, gdzie nagrywam ten odcinek. Jestem jak zwykle w Las Palmas de Gran Canaria i jak zwykle też w ogrodzie pod hotelem Santa Catalina, który jest o tam, z tamtej strony. I jak wiecie, bardzo często nagrywam tu odcinki. I stąd jeszcze raz bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Bardzo dziękuję za obejrzenie i za wysłuchanie. No i cóż, ja już będę powoli uciekał, ale Wy nie uciekajcie jeszcze, tylko zobaczcie moich patronów.
A oto właśnie moi kochani patroni, którym pięknie dziękuję za wsparcie, bez którego to wsparcia rozwój kanału byłby na pewno niemożliwy. Jeśli jeszcze nie jesteście patronami kanału, a chcielibyście wesprzeć Hablo Español, odwiedźcie serwis patronite.pl albo postawcie mi wirtualną kawę przez serwis kawowy. Wszystkie linki znajdziecie pod spodem w opisie. Subskrybujcie również i bijcie w dzwoneczki, żeby żaden nowy odcinek wam nie przepadł, a ja jeszcze raz pięknie wam dziękuję za obejrzenie i za wysłuchanie. No i cóż, do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Gracias y hasta luego.